Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Cieszę się, że wspólnie możemy dzisiaj pochylić się nad tekstem z jednej z piękniejszych Ewangelii w Piśmie Świętym, Ewangelii Jana. I tam czytamy rozdział 10 i werset 9. Pan Jezus mówi: Ja jestem drzwiami. Jeżeli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. I wejdzie, i wyjdzie, i pastwisko znajdzie. Po raz kolejny Jezus podkreśla swoją rolę w zbawieniu człowieka jako jedynej możliwości osiągnięcia tego zbawienia. Wcześniej mówiliśmy o tym, że Jezus porównał siebie do drogi i powiedział, że nikt nie może przyjść do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. Tutaj natomiast porównuje siebie do drzwi. On mówi: ja jestem bramą, ja jestem drzwiami. Kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. Więc nie ma innej drogi do zbawienia, nie ma innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni, jak tylko właśnie imię Jezusa Chrystusa i to tego ukrzyżowanego. To jest jedyny sposób. Więc wszelkiego rodzaju inne drogi są po prostu kłamstwem, są szarlataństwem, są formą manipulacji. I Jezus tutaj wyraźnie mówi o tym, że jeżeli ktoś inaczej próbuje się dostać niż przez drzwi, jest złodziejem i zbójcą i on chce skrzywdzić owce, chce je wykorzystać. Natomiast Jezus przyszedł jako dobry pasterz, aby owce miały życie i to życie w obfitości, żeby znalazły zbawienie, żeby były szczęśliwe. Dzisiaj istnieje wiele portali prowadzących do zbawienia, a przynajmniej roszczą sobie prawo do tego. Wiecie, jak Pismo Święte nazywa te portale? Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie. W Starym Testamencie już w rozdziale 11 pierwszej Księgi Mojżeszowej mamy do czynienia z wieżą Babel. Od tej nazwy wziął się później starożytny Babilon. To słowo Bab-El, właśnie to jest zlepek dwóch słów. Bab oznacza bramę, natomiast El to jest skrót od Elohim, który oznacza Bóg. Więc Babel to jest brama do Boga.
I właśnie od wieży Babel, która jest symbolem buntu przeciwko Bogu, wzięła się nazwa Babilon. I zarówno w Starym Testamencie starożytny Babilon, Babilon Nebukadnezara, był potężnym państwem polityczno-religijnym i był bardzo wyniosły z powodu swojej pozycji. Bardzo rozpowszechniony w nim był kult słońca i tak dalej. I nawet Nebukadnezar, pomimo wyraźnego ostrzeżenia, które otrzymał od Boga, żeby się nie pysznił i nie chełpił, to potrafił powiedzieć: czyż to nie ten wielki Babilon, który ja zbudowałem dla uświetnienia mojej wspaniałości i mojej potęgi? Jest wyraźnie, wyraźnie o tym napisane w księdze Daniela w 4 rozdziale. Ale czemu o tym wspominam? Dlatego, że w Nowym Testamencie właśnie wszelkie oszukańcze religie, które mówią o Chrystusie, a w rzeczywistości nie mają z Nim nic wspólnego, też są nazwane Babilonem. System religijny, który mówi o Chrystusie, a który jest systemem całkowicie odstępczym od nauk Chrystusowych i zaniżającym wartość i ofiarę Jezusa Chrystusa, jest nazwany Babilonem. Ale roszczą sobie prawo do tego, żeby prowadzić innych do Boga. Tylko jest kwestia tego taka, którego Boga, jakiego Boga. Dlatego, że diabeł też jest nazwany Bogiem tego świata. Natomiast Jezus mówi wyraźnie: ja jestem drzwiami. Kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. Koniec, kropka. Nie ma innej drogi. Dlatego pomyśl, komu pozwalasz na to, aby przewodził w twoim życiu? Kto jest twoim pasterzem? Bo Jezus mówi, oprócz tego, że jest bramą, On mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Owce moje głosu mojego słuchają. Za obcym natomiast nie pójdą, bo nie znają głosu obcych. Więc kto jest twoim pasterzem? Czy jego głosu słuchasz? Ja muszę wam powiedzieć, że potwierdzenie tego fragmentu znalazłem w moim osobistym życiu. Kiedyś w Gdańsku przeprowadziliśmy taką akcję, którą nazwaliśmy Strefą Jezusa. Możecie o tym poczytać też na naszej stronie internetowej www.gdansk.adwentyści.org. Tam jest sprawozdanie z tego wydarzenia. I jednym z elementów, które mieliśmy, to był punkt Dobry Pasterz. Ludzie mogli tam podejść, dowiedzieć się o Chrystusie jako o dobrym pasterzu i mieliśmy wypożyczoną z pobliskiej wioski, tutaj z Bytoni, owieczkę z jagniątkiem.
I ja bardzo chciałem tą malutką owieczkę pogłaskać. Bardzo chciałem, naprawdę, bo pierwszy raz w życiu tak, tak blisko widziałem owcę. I wołałem ją, a ona uciekała i chowała się za swoją mamę, a ta mama zasłaniała ją swoim ciałem i odchodziła i beczała. Dlaczego tak robiła? Bo byłem dla niej obcy. Nie byłem jej właścicielem, nie byłem jej pasterzem. I ona nie chciała do mnie podejść, nie chciała mi zaufać. Dlaczego? Bo owce uciekają od obcych, Pan Jezus powiedział. Nie pójdą za obcym. One pójdą tylko za swoim pasterzem. Więc jeszcze raz zadaję pytanie. I to jest główne przesłanie dzisiaj, które chciałem zostawić. Kto jest twoim pasterzem? Po jakiej drodze chodzisz, żeby osiągnąć zbawienie? Przez jakie bramy wchodzisz? Czy tą bramą jest Chrystus, czy są to bramy Babilonu? Inny portal mający cię doprowadzić do Boga, ale do Boga tego świata. Pomódlmy się. Panie Boże, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że w kwestii zbawienia nie ma żadnej dyskusji, żadnego kompromisu tutaj, żadnej innej możliwości. Jest wyraźnie powiedziane, że Ty jedynie jesteś drogą do zbawienia. Jedynie dzięki Tobie jest to możliwe. I dziękujemy, Boże, za to, że tak mocno to podkreślasz, bo jest to kluczowa kwestia. Dlatego prosimy Cię, Boże, abyśmy to właśnie Ciebie wybrali jako naszego pasterza, jako naszego przewodnika, jako naszego Zbawiciela. I nie pozwolili w żaden sposób komukolwiek innemu zwodzić się i dać sobie wmówić, że istnieje inna możliwość osiągnięcia Królestwa Bożego poza poddaniem się Tobie i przyjęciem ofiary Twojego Syna. Bardzo o to prosimy, Boże, z całego serca, bo jest tak wielu fałszywych Mesjaszy, fałszywych proroków, tych, którzy mają wielki autorytet, którzy pociągają ludzi za sobą. I ludzie im wierzą, nieświadomi tego, co mówi Twoje słowo. Nie pozwól, Panie, aby nas to również dotknęło, ale abyśmy mieli mocny fundament którym jest Chrystus i tylko On. Nie ma innego. O to się modlimy w Jego drogim imieniu. Amen. Dziękuję Wam, kochani. To był dzisiaj potężny temat. Temat, który skupia się na Chrystusie jako jedynej drodze do zbawienia. Chciałbym, abyśmy o tym pamiętali, abyśmy o tym rozmyślali, abyśmy Bogu dziękowali za to, że zapewnił nam tą drogę i abyśmy nią chodzili. Dlatego nie lekceważmy kontaktu z Jezusem Chrystusem. Nie zapominajmy o tym, żeby spędzić dzisiaj z Nim dzień. Polecam Wam bardzo serdecznie nasz kanał Adwentyści Gdańsk. Jeżeli uznacie to za stosowne, zasubskrybujcie ten kanał. Czekamy też na Wasze lajki, komentarze, pytania. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.